Magdalena pyta, co robić, by dorosłe dziecko zechciało wrócić do kościoła? Nie chodzi o modlitwę, bo to oczywiste. Magdo, bardzo dziękuję Ci za to pytanie. Rodziców zadających je sobie jest na pewno dużo więcej i nie jest to łatwe pytanie. Dorosłe dziecko ma już swoją odpowiedzialność, swoją wolność i ma prawo wybierać tak, jak chce. Natomiast Twoja rola, rola rodziców nie kończy się i dziękuję Ci, że podejmujesz wyzwanie modlitwy. Ona jest zawsze priorytetowa, by to Bóg troszczył się, jakby pozwalasz Bogu troszczyć się o swoje dziecko. Natomiast na pewno chciałabym zaprosić Ciebie do odpowiedzenia sobie samej na pytanie, które może jest trudniejsze niż to, które Ty zadałaś, a mianowicie, dlaczego chcesz, by Twoje dziecko było w Kościele? Dlaczego Ty chcesz? Dlaczego dla Ciebie to jest takie ważne? Czy dlatego, że to jest tradycja rodzinna? Czy dlatego, że można pochwalić się wtedy przed sąsiadami? Czy może dlatego, że wartości, które proponuje Ewangelia i Kościół są ważne? Czy może dlatego, że świętość Twojego dziecka jest dla Ciebie ważna? Gdy poznasz w sobie, rozeznasz, rozpoznasz, usłyszysz odpowiedź na to pytanie, warto by wtedy było zastanowić się, czy Ty żyjesz tak, by Twoje dziecko mogło zobaczyć piękno w Twojej postawie. Czy na przykład pragnienie świętości dla Twojego dziecka jest odzwierciedlane w tym, jak Ty żyjesz. Co chcę powiedzieć, to to, że my jesteśmy pociągani przez to, co jest piękne, co jest racjonalne, co jest ostatecznie słuszne. Jeśli Ty będziesz świadkiem Bożej miłości, Bożej obecności, wartości Ewangelii, robisz maksa, robisz to, co najwięcej można uczynić, po to, by Twoje dorosłe dziecko kiedyś mogło sobie zadać pytanie, aha, może to też jest dla mnie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Proponując, zapraszając, rozmawiając o obecności dorosłego dziecka w Kościele, nie można przeoczyć tego, że Kościół jest rzeczywistością złożoną, piękną i trudną zarazem. Warto by było nie pudrować, nie lukrować i nie omijać trudnych tematów, ale wprawdzie stawać jako człowiek osobiście też grzeszny, ale człowiek, który wybiera Chrystusa ze względu na Niego. Wybiera Chrystusa, bo On jest piękny, bo On jest Bogiem, bo On jest święty i dlatego warto być w Kościele.